Skolim, a właściwie Konrad Skolimowski, urodził się w Warszawie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Od najmłodszych lat jego życie kręciło się wokół muzyki, sceny i sztuki. Jego rodzina, choć nie wywodziła się bezpośrednio z branży artystycznej, zawsze wspierała go w rozwoju talentu. Już jako dziecko wykazywał ogromne zamiłowanie do występów. W szkolnych przedstawieniach był zawsze pierwszy do roli, a w domu nieustannie śpiewał, improwizując przy dźwiękach radia. Dorastając w stolicy, Konrad zetknął się z różnorodnością kulturową i muzyczną, która ukształtowała jego artystyczny gust. Słuchał zarówno klasyków polskiej sceny pop, jak i muzyki dance z lat dziewięćdziesiątych, która później stała się inspiracją dla jego własnego stylu. W młodości próbował swoich sił w wielu dziedzinach, od tańca, przez modeling, aż po aktorstwo. Jednak to muzyka ostatecznie okazała się jego największą pasją. Już w okresie liceum Skolim zaczął komponować pierwsze teksty piosenek, eksperymentować z dźwiękiem i tworzyć swoje pierwsze nagrania w domowych warunkach. W tamtym czasie nie mógł jeszcze przypuszczać, że kilka lat później jego utwory będą odtwarzane miliony razy na platformach streamingowych, a jego nazwisko stanie się jednym z najbardziej rozpoznawalnych w Polsce. Po, po, po ukończeniu szkoły średniej Konrad zdecydował się na studia aktorskie. Chciał lepiej zrozumieć sztukę ekspresji, ruchu i emocji, elementy, które później przeniósł także na scenę muzyczną. Jego edukacja w szkole teatralnej nie była przypadkiem. Dzięki niej nauczył się pracy z kamerą, interpretacji tekstu oraz scenicznej obecności, które z czasem uczyniły go jednym z najbardziej charyzmatycznych wykonawców młodego pokolenia. Pierwsze lata kariery nie były łatwe. Skolim, wtedy jeszcze młody, nieznany artysta, musiał walczyć o każdą szansę na występ. Grał w klubach, na lokalnych festynach, a także w mniejszych serialach telewizyjnych. To właśnie wtedy narodził się jego pseudonim Skolim. Krótki, chwytliwy, idealny dla sceny muzycznej, a jednocześnie pełen osobistego znaczenia, bo odwoływał się do jego nazwiska. Zanim zdobył popularność jako wokalista, Skolim pojawił się na ekranie w kilku produkcjach telewizyjnych, między innymi w serialu Ta Barwy Szczęścia. Rola, choć epizodyczna, dała mu pierwsze doświadczenie przed kamerą i otworzyła drzwi do świata show biznesu. Wtedy też zrozumiał, jak trudna, ale i fascynująca może być droga artysty. Mimo sukcesów aktorskich, jego serce zawsze biło w rytmie muzyki. Wieczorami pisał teksty i komponował melodie, które odzwierciedlały jego emocje i doświadczenia.
Często powtarzał w wywiadach, że muzyka była dla niego sposobem na wyrażenie siebie, na odreagowanie trudnych chwil i podzielenie się szczęściem z innymi. W wieku dwudziestu kilku lat Skolim zyskał pierwszych fanów dzięki mediom społecznościowym. Jego nagrania, publikowane na YouTube i TikToku, szybko zdobywały popularność. To właśnie tam odkryto jego niezwykły potencjał wokalny i sceniczny. Ludzie pokochali jego energię, szczerość i naturalność. Wielu znajomych wspominało, że już wtedy emanował pewnością siebie, ale jednocześnie pozostawał pokorny wobec sztuki i ludzi. On wiedział, czego chce, nie zadzierał nosa, ale zawsze miał plan, wspominał jeden z jego szkolnych kolegów. To połączenie determinacji, talentu i charyzmy doprowadziło go do momentu, w którym Skolim przestał być tylko chłopakiem z internetu, a stał się pełnoprawnym artystą estradowym. Jego dzieciństwo i młodość były pełne prób, błędów, małych sukcesów i wielkich marzeń. Każdy krok, każda decyzja, nawet te najtrudniejsze, przygotowały go do przyszłej kariery, która miała wkrótce eksplodować z siłą, jakiej nikt się nie spodziewał. Skolim często powtarza, że wszystko, co osiągnął, zawdzięcza nie tylko talentowi, ale także pracy, dyscyplinie i wierze w siebie. Jego historia jest dowodem na to, że nawet chłopak z warszawskiego blokowiska może stać się gwiazdą, jeśli nie przestaje marzyć i każdego dnia robi krok w stronę swoich celów. Początki kariery muzycznej Skolima były skromne, lecz pełne pasji. Na początku tworzył utwory we własnym domu, nagrywając je w prowizorycznym studiu i publikując w sieci. Nie miał jeszcze wielkiego budżetu ani zaplecza producenckiego, ale miał coś znacznie ważniejszego – determinację i wiarę, że jego muzyka dotrze do ludzi. Pierwsze piosenki, choć niedoskonałe technicznie, przyciągały uwagę szczerością i energią, której brakowało wielu młodym wykonawcom. Przełomem w jego karierze okazał się utwór Wyglądasz idealnie, który stał się wiralowym hitem. Piosenka błyskawicznie podbiła platformy streamingowe i media społecznościowe, zdobywając miliony wyświetleń na YouTube. Dla wielu słuchaczy była to pierwsza styczność z nazwiskiem Skolim, a dla samego artysty symboliczny moment, w którym z anonimowego wykonawcy przemienił się w gwiazdę muzyki dance i disco polo nowej generacji. Jego styl szybko wyróżnił się na tle innych. Skolim połączył elementy klasycznego disco polo z nowoczesnymi brzmieniami, dodając do tego charakterystyczny wokal i niepowtarzalny wizerunek sceniczny. Z czasem jego koncerty zaczęły przyciągać tłumy od małych klubów po duże festiwale plenerowe. Widzowie uwielbiali jego energię, charyzmę i bliski kontakt z publicznością.
Nie był artystą, który trzymał dystans, był swoi, swoim chłopakiem, który po koncercie potrafił porozmawiać z fanami, zrobić wspólne zdjęcie, czy po prostu pośmiać się razem. Kolejne utwory, takie jak Nie dzwoń do mnie mała, Kiss Me Baby czy Plaża, ugruntowały jego pozycję na rynku. Każdy nowy singiel trafiał na listy przebojów, a jego nazwisko coraz częściej pojawiało się w prasie i telewizji. W wywiadach podkreślał, że nie zależy mu wyłącznie na sławie. Chciał przede wszystkim dawać ludziom radość i pozytywną energię. W międzyczasie Skolim kontynuował karierę aktorską. Występował w popularnych serialach, takich jak M jak Miłość czy Na, czy Na Sygnale, co jeszcze bardziej zwiększyło jego rozpoznawalność. Jego wszechstronność, zdolność do łączenia muzyki, aktorstwa i naturalnego uroku osobistego sprawiła, że stał się ulubieńcem mediów i publiczności. Wielu krytyków muzycznych zauważało, że Skolim odświeżył wizerunek disco polo. Wprowadził do gatunku nowoczesną estetykę, modę i energię pokolenia mediów społecznościowych. Nie bał się ryzyka. Eksperymentował z teledyskami, stylizacjami, a nawet choreografią. Każdy jego projekt był dopracowany w najmniejszych szczegółach. Wraz z sukcesem przyszły jednak także wyzwania. Intensywny rytm pracy, częste koncerty i presja oczekiwań fanów dawały się we znaki. W jednym z wywiadów artysta przyznał, że były momenty zwątpienia. To nie jest łatwa droga, ludzie widzą tylko błysk fleszy i scenę, ale za tym wszystkim stoi ciężka praca, nieprzespane noce i stres. Pomimo trudności Skolim konsekwentnie rozwijał swój warsztat. Inwestował w produkcję muzyczną, uczył się współpracy z profesjonalnymi kompozytorami i choreografami. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jego kariera osiągnęła nowy poziom. Stał się jednym z najczęściej słuchanych polskich artystów w serwisach streamingowych. Nie sposób też nie wspomnieć o jego wpływie na młode pokolenie. Wielu fanów uważa Skolima za inspirację, dowód na to, że marzenia można spełnić, jeśli tylko wierzy się w siebie. Jego historia motywuje tysiące młodych ludzi, którzy chcą zaistnieć w branży muzycznej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku artysta rozpoczął trasę koncertową po całej Polsce, a jego występy przyciągały tłumy. Fani śpiewali jego hity słowo w słowo, a atmosfera na koncertach przypominała wielkie święto.
W social mediach pojawiały się nagrania z jego występów, a hasztagi z jego imieniem regularnie trafiały na listy trendów. Jego sukces nie był przypadkiem, był wynikiem lat pracy, samodyscypliny i pasji. Skolim, choć dziś cieszy się statusem gwiazdy, nie zapomniał, skąd pochodzi. Wciąż powtarza, że wszystko zaczęło się od marzenia i kilku akordów granych w małym pokoju w Warszawie. Ta autentyczność i pokora sprawiają, że ludzie wciąż go kochają. W świecie show biznesu, pełnym fałszu i pozorów, Skolim pozostał sobą. Nie potrzebuje skandali, by przyciągać uwagę. Wystarczy jego muzyka, uśmiech i szczerość, które czynią go wyjątkowym. Choć Skolim jest dziś jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w polskim showbiznesie, to o jego życiu prywatnym przez wiele lat wiadomo było niewiele. Artysta od początku swojej kariery konsekwentnie oddzielał życie zawodowe od osobistego, powtarzając w wywiadach, że nie wszystko, co ważne, musi być widoczne w internecie. Ta postawa tylko potęgowała ciekawość fanów i mediów, które próbowały odkryć, kim jest naprawdę człowiek stojący za scenicznym pseudonimem Skolim. Wielu jego bliskich przyznaje, że mimo popularności Konrad pozostał wierny swoim wartościom i korzeniom. Rodzina odgrywa w jego życiu ogromną rolę. To właśnie rodzice nauczyli go pokory, szacunku i ciężkiej pracy. W jednym z wywiadów wspominał, że jego mama była pierwszą osobą, która uwierzyła w jego talent, a ojciec nauczył go, że sukces nigdy nie przychodzi łatwo. Bez nich nie byłoby Skolima. To oni zawsze powtarzali mi, rób swoje, nawet jeśli inni w ciebie nie wierzą, mówił ze wzruszeniem. Pomimo napiętego grafiku i licznych zobowiązań zawodowych, artysta stara się utrzymywać bliskie relacje z rodziną. Często odwiedza rodziców, unika skandali i nie pozwala, by sława oddaliła go od tych, których kocha. To właśnie ta równowaga między życiem publicznym a prywatnym sprawia, że jest tak lubiany przez fanów. W jego wizerunku nie ma fałszu, jest szczerość i autentyczność. Jeśli chodzi o życie uczuciowe, przez długi czas Skolim pozostawał tajemniczy. Plotkarskie portale wielokrotnie spekulowały na temat jego relacji, przypisując mu różne romanse z kobietami ze świata muzyki i telewizji. On sam jednak zawsze unikał komentarzy, tłumacząc, że miłość to sfera, którą chce zachować tylko dla siebie. Nie oznacza to jednak, że artysta nie wierzy w miłość, wręcz przeciwnie. W rozmowach z dziennikarzami wielokrotnie podkreślał, że to właśnie uczucia i emocje są największym źródłem jego inspiracji. Wiele jego piosenek, jak Kocham cię czy Jedyna, powstało z prawdziwych doświadczeń i przeżyć. Nie potrafię pisać o czymś, czego nie czuję. Każda piosenka to kawałek mojego życia, Mówił otwarcie. Fani zauważają, że w jego tekstach często przewija się motyw tęsknoty, namiętności, ale też dojrzałej, odpowiedzialnej miłości. Skolim nie boi się mówić o emocjach. To czyni go bliskim ludziom, którzy odnajdują w jego utworach własne historie. Z upływem czasu media zaczęły coraz częściej pytać o jego status uczuciowy. Każde pojawienie się z tajemniczą kobietą na evencie lub w mediach społecznościowych wywoływało lawinę domysłów. Skolim jednak pozostawał nieugięty. Nigdy nie potwierdzał ani nie zaprzeczał plotkom. Dla niego prywatność była formą ochrony, nie tylko siebie, ale także osób, które kocha. Jednocześnie dało się zauważyć, że w ostatnich latach artysta dojrzał emocjonalnie. Stał się bardziej refleksyjny, spokojniejszy, a jego publiczne wypowiedzi nabrały głębi. W jednym z postów na Instagramie napisał: Życie to nie tylko scena, najważniejsze rzeczy dzieją się wtedy, gdy gasną światła. Ten wpis odbił się szerokim echem wśród jego obserwatorów. Wielu odebrało go jako zapowiedź poważnych zmian w jego życiu uczuciowym. Skolim nigdy nie ukrywał, że marzy o rodzinie. W rozmowach z mediami wspominał, że chciałby kiedyś zostać ojcem, ale dopiero wtedy, gdy będzie pewien, że potrafi pogodzić to z karierą. Rodzina to odpowiedzialność. Nie chcę być tatą na odległość, który tylko przyjeżdża na weekend. Chcę być obecny codziennie, mówił z pełnym przekonaniem. Wśród fanów często podkreśla się, że Skolim jest jednym z nielicznych artystów młodego pokolenia, którzy potrafią zachować równowagę między sukcesem zawodowym a wiernością sobie. Nie goni za sensacją, nie szuka taniego rozgłosu, woli, by o nim mówiła muzyka. Jego życie prywatne pozostaje otoczone aurą tajemnicy, ale to właśnie ta dyskrecja dodaje mu uroku. W świecie, gdzie wszystko staje się publiczne, on wybrał milczenie i właśnie tym zyskał jeszcze większy szacunek. Wielu fanów czekało latami, by dowiedzieć się, kto naprawdę skradł serce Skolima. Aż w końcu, w pewnym momencie, artysta postanowił przerwać milczenie. Przez długi czas fani i media zastanawiali się, kim jest kobieta, która zajmuje szczególne miejsce w sercu Skolima. Pomimo niekończących się spekulacji, artysta konsekwentnie milczał, chroniąc prywatność swojej ukochanej. Jego profile w mediach społecznościowych były pełne muzyki, tras koncertowych i kontaktu z fanami, ale nigdy nie pojawiały się tam zdjęcia sugerujące związek. Wydawało się, że ten temat pozostanie tajemnicą na zawsze, aż do dnia, który dosłownie wstrząsnął światem polskiego showbiznesu. Wszystko wydarzyło się niespodziewanie.
Podczas jednego z koncertów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w trakcie finałowego utworu, Skolim przerwał występ i powiedział słowa, które zaskoczyły wszystkich. Długo ukrywałem to przed wami, bo chciałem, by ta część mojego życia pozostała tylko moja. Ale dziś czuję, że nadszedł moment, żeby przestać się chować. Chciałbym wam przedstawić osobę, która jest moim największym wsparciem i inspiracją każdego dnia. Na scenę weszła młoda kobieta o promiennym uśmiechu. Publiczność wstrzymała oddech, a media natychmiast zaczęły transmitować nagranie. Skolim objął ją, a następnie wyznał publicznie: to ona sprawia, że każdy dzień ma sens. To moja partnerka, kobieta, która pokochała mnie, zanim świat o mnie usłyszał. Reakcja była natychmiastowa. Internet eksplodował od komentarzy, gratulacji i domysłów. W ciągu kilku godzin imię kobiety, Natalia, stało się jednym z najczęściej wyszukiwanych w polskiej sieci. Jak się okazało, Natalia nie była osobą z show biznesu. Pracowała w branży kreatywnej, z dala od blasku reflektorów. Ich znajomość rozpoczęła się kilka lat wcześniej, jeszcze zanim Skolim zdobył popularność. W rozmowie udzielonej kilka dni po koncercie artysta zdradził więcej szczegółów. Poznaliśmy się przypadkiem, w czasie, gdy niczego się nie spodziewałem. To nie była miłość od pierwszego wejrzenia, ale coś głębszego. Zrozumienie, wsparcie, prawdziwa przyjaźń, która z czasem przerodziła się w miłość. Natalia była przy mnie, kiedy miałem pierwsze sukcesy, ale też wtedy, gdy pojawiały się trudności. Wspierała mnie, kiedy wszyscy widzieli tylko scenę, a nie widzieli człowieka za nią. Dla wielu fanów to wyznanie było poruszające. Skolim, który przez lata unikał mówienia o uczuciach, w końcu otworzył swoje serce przed światem. W jednym momencie stał się jeszcze bliższy ludziom, nie tylko jako artysta, ale przede wszystkim jako człowiek. Media natychmiast zaczęły analizować każdy szczegół ich relacji. Pojawiły się wspólne zdjęcia z wakacji, romantyczne nagrania z koncertów i komentarze przyjaciół, którzy potwierdzali, że Skolim i Natalia tworzą zgraną, dojrzałą parę. W jednym z wywiadów piosenkarz powiedział: Nie chciałem wcześniej o tym mówić, bo miłość jest dla mnie święta, ale doszedłem do momentu, w którym zrozumiałem, że mogę się tym podzielić. Nie dla sensacji, tylko po to, by pokazać, że prawdziwe uczucie wciąż istnieje, nawet w świecie pełnym pozorów. Wielu fanów było zaskoczonych, że jego partnerka nie pochodzi ze świata mediów. Dla Skolima jednak to właśnie ta normalność była najważniejsza.
Ona nie potrzebuje blasku fleszy. To kobieta, która potrafi cieszyć się prostymi rzeczami, wspólnym śniadaniem, spacerem, ciszą. I właśnie to daje mi spokój, powiedział. Od tamtej chwili Skolim zaczął dzielić się z fanami nieco więcej ze swojego życia prywatnego, choć wciąż z umiarem. Publikował zdjęcia z podróży, wspólne chwile z ukochaną i krótkie relacje, w których pokazywał, że mimo sławy najważniejsze dla niego są relacje, zaufanie i miłość. Wielu komentatorów zauważyło, że jego twórczość także się zmieniła. Piosenki stały się bardziej emocjonalne, dojrzałe i pełne wdzięczności. Utwory takie jak Z tobą na zawsze czy Niech świat o tym wie były jak listy miłosne, nie tylko do ukochanej, ale też do życia, które przyniosło mu szczęście po latach samotności. Fani przyjęli tę przemianę z ogromnym entuzjazmem. W komentarzach na YouTube i Instagramie pojawiały się setki wiadomości z gratulacjami. Wreszcie szczęśliwy, pisali. Czekałam na ten moment od lat. Miłość ci służy, Skolim, dodawali inni. Dziś Skolim nie tylko świętuje sukcesy zawodowe, ale także spokój serca. Jego historia to przykład, że prawdziwa miłość nie potrzebuje rozgłosu ani skandali. Wystarczy szczerość, zaufanie i odwaga, by być sobą, nawet wtedy, gdy cały świat patrzy. Jego wyznanie z dwa tysiące dwudziestego piątego roku na długo pozostanie jednym z najbardziej pamiętnych momentów w polskim showbiznesie. Pokazał, że za blaskiem reflektorów kryje się zwykły człowiek, taki, który marzy, kocha i pragnie szczęścia jak każdy z nas.